Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszę, że udało mi się dotrzeć po tylu różnych próbach i poczytuję to sobie oczywiście za łaskę, że mogę do Was przemawiać. Pytanie moje na początku. Który to już tydzień z Matką Bożą? Dopiero piąty.
Ksiądz mów trochę głośniej, bo tutaj głusi.
A wszystkich tygodni ile jest? Jeśli chodzi o formację, 12, tak? 12, czyli no to tak dobrze wychodzę z założenia, że jesteśmy mniej więcej na półmetku. Bo w zasadzie jak jesteśmy już gdzieś w pół drogi, to jest to często taki okres podsumowań, czyli możemy zobaczyć, co zadziało się w naszym życiu do tej pory, wyciągnąć jakieś wnioski, podjąć też jakieś postanowienia na przyszłość. No i oczywiście oczekiwać tego, co nas będzie dalej też w ramach tej formacji zaskakiwać, bo tych znaków na pewno będzie wiele. Natomiast pierwsze takie pytanie jeszcze pół żartem, pół serio. Zapytali kiedyś dzieci, gdzie urodziła się Matka Boża? Jaka była odpowiedź dzieci? W Częstochowie. Bo polska Matka Boża to się urodziła w Częstochowie i nie ma innej opcji po prostu, żeby było inaczej, prawda? My jesteśmy tak głęboko zakorzenieni w ten kult, że to jest no, naprawdę fenomen, który trwa od wieków, ale może nie o tym. Według danych statystycznych policji za zeszły rok, niestety tych kryminalnych, największe skupisko satanistów w całej Polsce znajduje się w jakim mieście? Brawo! W Częstochowie. A więc jest to po prostu odpowiedź na nic innego jak na obecność i realnie, totalnie mocne działanie Matki Bożej, prawda? Tam, gdzie jest ta walka do granic możliwości, tam po prostu zły duch już po prostu przechodzi ludzkie pojęcie i chwyta się po prostu wszystkiego, co się da. Zresztą jest też taka zasada życia duchowego, że jeżeli w kimś, kogo podejrzewamy, że jest albo zniewolony, albo dręczony, albo nie daj Boże opętany, ten diabeł ma się dobrze, to on nie daje żadnych oznak na zewnątrz. No bo nie może zostać zdemaskowany, prawda? Natomiast jeżeli już ktoś tam pluje, wyzywa i w ogóle się rzuca po posadzce, to znaczy, że już diabeł jest na granicy wyjścia. O tym mówią wszyscy egzorcyści. To on jest na granicy wyjścia, ale już chwyta się wszystkiego, co się da, żeby człowieka tak przerazić, żeby się przestał modlić, ale nie wygrywa. I dlaczego o tym mówię? Bo właśnie padło słowo kluczowe modlitwa. W ramach tych materiałów, które były na miniony tydzień, ja sobie pozwoliłem też je przejrzeć, przestudiować w jakiś sposób.
Też poczułem się w jakiś sposób na tej drodze i zacząłem pytać się o moje motywacje spotykania z Maryją. Jest to bardzo fajnie opisane w pierwszej części, właściwie to we wstępie, który nawiązuje do objawień z Fatimy, ale nawiązuje tak naprawdę też do Ewangelii. Bo jeżeli odpowiem sobie na pytanie, co motywuje mnie do spotykania się na modlitwie z Matką Bożą, to za chwilę pojawi się także pytanie, a co mnie motywuje do tego, żeby spotkać się na modlitwie z Panem Jezusem, z Duchem Świętym, z Bogiem Ojcem, z całą po prostu Trójcą Świętą. To jest bardzo istotne, ponieważ w tej właśnie we wspomnianym wstępie wiele osób przychodziło, słysząc o cudzie, tylko dla samego cudu. Tylko dla jakiegoś fantastycznego zjawiska, które być może zapadnie im w pamięć na całe życie, albo żeby skorzystać na tym. Chorzy, jacyś niedołężni. I myślę, że to jest ten pierwszy element, który Matka Boża pokazuje nam, żeby badać i oczyszczać motywację mojej modlitwy. Po co ja staję przed Panem, po co ja staję przed Matką Bożą? Jeżeli zobaczymy, bo niestety też wiele osób się na to nabiera, że przychodzą i traktują trochę Pana Boga jak taką, przepraszam za wyrażenie, ale szafę, jak z tymi różnymi tam, co się wrzuca 2 złote, wciska się guzik, prawda? I wtedy dopiero zdobywają motywację do modlitwy, kiedy czegoś potrzebują. Natomiast spotkanie dzieci z Fatimy z Matką Bożą pokazuje coś zupełnie odwrotnego. Że modlitwa to jest spotkanie dwóch osób, ale też modlitwa to jest element budowania relacji. Czyli z jednej strony przychodząc na modlitwę, ja muszę mieć pragnienie spotkania kogoś, spotkania się z kimś, a z drugiej strony po modlitwie to nie może być tak, że my się rozchodzimy, już każdy do swoich spraw, tylko tak naprawdę modlitwa w naszym życiu trwa cały czas. Trwa cały czas. Kiedyś zaryzykowałem i w jakimś tam momencie powiedziałem Panu Bogu tak, że nie mam czasu na modlitwę, no to niech ta praca, którą wykonuję codziennie od rana do nocy, której jest naprawdę bardzo dużo, niech on traktuje jako moją modlitwę. No i Pan Bóg oczywiście łaskawie wysłuchał mojego wołania, dał mi tyle roboty, że od 6 do 22, 7 dni w tygodniu.
Dlaczego o tym mówię, nie? Pan Bóg też ma poczucie humoru. Ale jeśli chodzi właśnie, ja to też odkrywam cały czas, że kiedy rano rozpoczynam dzień modlitwą, to ta modlitwa idzie cały czas. We wszystkim, co ja robię danego dnia. Ja nie muszę wtedy wypowiadać słów. Tylko ja wiem i mam to przekonanie, że zaprosiłem Pana Boga, zaprosiłem Maryję i oni są wszędzie, jak ta piosenka zespołu Lady Pank, zawsze tam, gdzie ty. Oni są po prostu non-stop ze mną. I to jest tak niesamowity motywator, bo wszystkie, powiedzmy, obowiązki, które później wynikają, nawet te szare i zwykłe, nagle człowiek patrzy i zaczyna robić z miłością. Odkurzanie z miłością, polecam spróbować. Ścieranie kurzy z miłością. To jest dopiero przeżycie. Człowiek nie chce przestać. Dlaczego o tym mówię w ten sposób? To są właśnie owoce modlitwy, wiecie. Jeżeli właśnie wpatrujemy się w osobę Matki Bożej, nie wiem, jak to jest, ale ona się wydaje jakaś bardziej przystępna dla nas. Pan Jezus to jest tak daleko troszeczkę czasami, a on jest tak bliziutko tych swoich dzieci. Oczywiście teraz trywializuję, ale jeśli mamy problemy na przykład na modlitwie, a w szczególności mówię tu o przypadkach problemów w pobożności maryjnej, to diagnozuję jedną rzecz. Mamy nieuporządkowane relacje z własną matką. I bardzo często tak jest, że to jest pierwsze, co przychodzi, żeby... No po prostu Pan to pokazuje, że coś jeszcze trzeba w życiu uporządkować, ewentualnie naprawić, być może się przeprosić, przebaczyć także jakieś być może zranienia, bo spotkałem wielu ludzi, którzy mieli problem na przykład z pobożnością maryjną. Do Pana Jezusa koronki, drogi krzyżowe, wszystko szło elegancko. Ale jeśli chodziło o odmówienie różańca, jeśli chodziło o jakieś tam nabożeństwo maryjne, litania, stanowczo nie. I we wszystkich tych przypadkach pojawiała się jedna rzecz. Problem relacji z matką. Albo jej nie było, albo była zbyt surowa, albo było jej po prostu za dużo. I po prostu, jak się tak człowiek już wgrał, że ta mama po prostu jest od wszystkiego, że nie zdąży nawet cokolwiek w domu zrobić, bo już mama mu podsuwa, no to ma w pewnym momencie już dosyć, nie? I to czasami może być też przełożone na tą naszą maryjną pobożność. Ale może już nie o tym, bo chcę zwrócić uwagę w tej rzeczywistości modlitwy na sam fakt spotkania i jeszcze raz nawiązać właśnie do dzieci z Fatimy. One oczywiście nie wiedziały, co się dzieje. One nie rozumiały wielu rzeczy. Ale zwróćmy uwagę, kiedy czytamy te różne orędzia, kiedy czytamy też ich świadectwa, i w jakim kontekście dokonuje się to spotkanie. To jest ogromna radość. To jest ogromny spokój serca. Nawet jeżeli czasami te orędzia są być może nawet takie, powiedziałbym, trudne, to te dzieci zawsze, kiedy są przy Maryi, one wracają i po prostu mają w jakiś sposób jej odbicie na swojej twarzy. Dlaczego o tym mówię? Właśnie w kontekście tych materiałów. Spotykanie się z drugim człowiekiem zaczyna nas przemieniać także zewnętrznie. Dlaczego małżeństwa po 50 latach są takie podobne do siebie? Często tak ludzie zaobserwują, że po 50 latach, no szybciej też, ale generalnie jak się patrzy na nich, oni są tak podobni do siebie. No właśnie dlatego spotykanie się, wpatrywanie w siebie, przebywanie ze sobą sprawia, że my się upodabniamy do siebie. I w tym kluczu też można zobaczyć po twarzach ludzi, kto ma jaki kontakt z Panem Bogiem. Ludzie uśmiechnięci, spokojni, ludzie, którzy mają taką autentyczną miłość w swoich oczach, taki po prostu oni budzą naprawdę pokój, gdziekolwiek się pojawią. Od razu widać, że to spotkanie z Panem Bogiem jest skuteczne. Natomiast smutni, przygnębieni, często może nawet zrozpaczeni, nie mają tej jakości spotkania z Panem Bogiem. Zobaczmy, odwołując się do już biblijnego obrazu, kiedy jest ten pojedynek Kain-Abel, prawda? Zabija swojego brata i Bóg mówi tak. Czemu twarz twoja jest smutna? Nie mówi o tym, co zrobił, nie mówi, nie odnosi się zupełnie do niczego. Dlaczego twarz twoja jest smutna? Wyjaśnij mi. Bo ja widzę, że coś jest nie tak. Ja widzę, że coś się wydarzyło, nie? Oczywiście Bóg widzi wszystko, ale chodziło o to, żeby ten człowiek zrozumiał, Że przez to, że na zewnątrz wygląda tak smutno, to wewnątrz się dzieje coś złego. I dlatego między innymi o Matce Bożej, zwróćcie uwagę, wiele razy powtarza się ten werset: piękna Pani. Piękna Pani. Zresztą sądzę, że wszyscy wizjonerzy tutaj są, możemy ich do jednego woreczka wrzucić. Wszyscy podkreślali, że po ludzku się nie da opowiedzieć, jakie to jest piękno. Nie da się po prostu tego opowiedzieć, jakie to jest piękno. Spotkanie z Matką Bożą, to jak ona wygląda. Na sposób ludzki, no jakoś się to udało. Są te obrazki, figurki, prawda? Ale doświadczenie tych ludzi, spotkania z Matką Bożą mówi jedno. To jest jedno wielkie piękno, jedna wielka miłość. I teraz właśnie w ramach naszej formacji, wpatrując się w osobę Matki Bożej, jesteśmy zachęceni właśnie do tego, by w tym ją naśladować, by pozwolić, aby ona stworzyła z nas pięknych ludzi. Takich, którzy naprawdę, ja też wiele razy przekonałem się o tym, widząc różne sytuacje, że jak idzie jakiś taki napakowany, nie, taki dwa telewizory pod pachami i taki nabuzowany i do kogoś tam ma jakieś wąty, nie? A ten ktoś tak bardzo spokojnie i z miłością do tego człowieka. To tą miłością można, okazuje się, już mówiąc kolokwialnie, udusić człowieka. W takim zetknięciu wiele razy zobaczyłem na własne oczy, że miłość jest o wiele silniejsza od jakiegokolwiek zła. Bo ci ludzie miękną. Ci ludzie przestają mieć argumenty. Nie chodzi o to, żeby kłócić się, wchodzić w dysputy jakiekolwiek. Nie. Pokazywać to, co jest dobre. Ale żeby pokazywać to, co jest dobre, to właśnie w ramach tego spotkania my musimy napełniać się tymi łaskami. To spotkanie, to ksiądz Grzywocz kiedyś w jednej ze swoich konferencji bardzo mądrze też powiedział, spotkanie, nawiązanie do słowa tkanina, to jest cała sieć nici ze sobą połączonych, które się żmudnie tka, dochodzi do tkaniny. Jest tkanina gotowa. Na czym to polega? Jeżeli utkaliśmy spotkanie, to znaczy, że utkaliśmy relację z drugim człowiekiem i możemy ją teraz szarpać we wszystkie strony, ale ona się nie rozerwie, bo jest tak mocna. Spotkanie z Panem Bogiem, spotkanie z Matką Bożą ma właśnie do tego doprowadzić. Bo burze w naszym życiu przychodzą niejednokrotnie. I niejednokrotnie jeszcze będą. I jeżeli nie mamy dobrej relacji z Panem Bogiem, jeżeli nie mamy dobrej relacji z Matką Bożą, to my się o tym bardzo szybko przekonamy. Bo przyjdzie jedna, druga, piąta burza i się rozlecimy. I trzeba będzie znowu budować tę Arkę Noego, czy ten swój statek, jakby go nie nazywać, od nowa. Ale to jest właśnie przez te doświadczenia Pan Bóg chce pokazać. Trzeba budować na spotkanie dwóch osób ze sobą. I ta modlitwa właśnie, o czym mówiłem już, Ma być właśnie tym momentem początku rano i ona się przeciąga przez cały mój dzień. Przez cały mój dzień. Przez wszystko, co robię. Nawet te najbardziej błahe rzeczy, bo kiedy wpatrujemy się też w przykład Matki Bożej, to ona właśnie w taki sposób żyła. Ona właśnie w taki sposób żyła. Zwykłe, codzienne obowiązki, antropologowie chrześcijańscy powiedzą, zajmowanie się domem, ale, no właśnie, są zawsze te dwie drogi, o których już wspomniałem. Możemy robić coś ze smutną twarzą, z przygnębiającym obowiązkiem, ale możemy to też robić z uśmiechem i miłością. Nawet jeżeli jesteśmy już bardzo przemęczeni. Tak jak już tutaj żartowałem na początku, ale dzisiaj dzień się zaczął o 5 rano, msza w katedrze jeszcze, później wyjazd 700 kilometrów, zmęczenie totalne. Ja po prostu już ledwo widzę na oczy. Ale przyszedłem z taką radością do was, ja już się nie mogłem doczekać, kiedy ja tu przyjdę. Chciałem, żeby już te spotkania się nawet szybko skończyły, bo ja już chciałem po prostu, już chciałem się dzielić tym słowem. I to właśnie o to chodzi. Mógłbym przyjść tu smutny, położyć się i powiedzieć: zlitujcie się nade mną, nie będzie dzisiaj konferencji, ja naprawdę nie mam na to siły. I mam nadzieję, że zrozumiecie. Oczywiście wszyscy by powiedzieli, tak, rozumiemy, współczujemy bardzo, prawda? Mamy dwie postawy, konkret, nie? I to jest właśnie też to, że jeżeli jesteśmy napełnieni Panem Bogiem, to dostajemy takiego paliwa, takiego naprawdę, no przekraczamy siebie po prostu. To przekraczamy siebie. Moi znajomi, to ja parę razy od moich znajomych w życiu usłyszałem to, co Pan Jezus usłyszał od ludzi w Ewangelii, od swoich bliskich. Powiedzieli do Niego, że On oszalał, postradał zmysły, nie? Bo Jezus od rana do nocy przecież nauczał. Posługiwał, uzdrawiał, nauczał i w kółko, i w koło. Przemieszczał się. I ludzie mówią z jego najbliższego środowiska, on postradał zmysły. Dlaczego tak mówią? Bo nie rozumieli tego stylu życia. Co to znaczy żyć z Bogiem od rana do nocy? Co to znaczy właśnie oddawać Mu wszystkie rzeczy, za które się bierzemy, do których się też podejmujemy? To jest Duch Święty też. Przykładowo kiedyś taka pobożna parafianka pyta mnie, no jak jest metodologiczny proces powstawania niedzielnych homilii i tak dalej, i tak dalej. I ja mówię, no mam powiedzieć prawdę? Tak. No to homilie powstają rano przy porannym goleniu.
No tak, bo ja wcześniej czytam słowo, zostawiam je, ale się modlę. Panie Boże, niech to słowo we mnie wzrasta. I nagle przy porannym goleniu przychodzą takie pomysły, że po prostu ja bym siedział tydzień i bym tego nie wymyślił. I to jest właśnie, tak jak już po raz kolejny mówię, taka swoboda w tkaniu naszej relacji z Panem Bogiem. Ja nie muszę się bać, że mnie Bóg w czymś zawiedzie. Ja nie mam takich na przykład myśli, że boję się na przykład Panu Bogu zaufać w czymś. Nie mówię tego, broń Boże, żeby się chwalić, ale jako świadectwo. Nie mam takich sytuacji, że się boję Panu Bogu zaufać. I co mnie nauczyło? Bo kiedyś, kiedy chciałem Panu Bogu zaufać, to Mu przedstawiałem swój plan, jak ja to widzę. I tak miał to Pan Bóg wykonać. <laughs> Wszyscy wiemy, że się nigdy nie udawało, nie? <laughs> Ale kiedy dałem sobie taką totalną wolność i mówię, zrób coś z tym, no po prostu. No, ja wiem, że to jest twoje dzieło, to jest na twoją chwałę. Przestałem się martwić. Przestałem się martwić i konkludując, chcę powiedzieć o Matce Bożej jeszcze bardzo ważną rzecz. Oczywiście tam, ja tutaj trochę mówię o swoim pracoholizmie, tam był bardzo ważny wątek też odpoczynku. Tego nie możemy zaniedbywać. Nie możemy tego zaniedbywać, bo dzisiaj naprawdę się ludzie rozjeżdżają z braku czasu. To jest w ogóle takie słowo, gdzieś czytałem takie badania socjologiczne, że dzisiaj najczęściej używanym słowem w rozmowach pomiędzy ludźmi to słowo nie mam czasu. To jest okropne po prostu. Konkludując, chcę powiedzieć tak, w kontekście właśnie budowania naszej relacji z Matką Bożą, budowania przede wszystkim naszej rzeczywistości modlitwy, że to jest taki moment, w którym Pan Bóg nas przenosi chyba na kolejny poziom. Nie chcę, żeby to tak brzmiało, jakby to był jakiś awans zawodowy w tym naszym chrześcijaństwie. Ja bym to nazwał trochę inaczej. Pan Bóg wynosi nas wyżej, żeby pokazać nam więcej. Bo na początku naszej drogi nawrócenia być może nie byliśmy gotowi na wszystko. Nie wszystko rozumieliśmy, nie wszystko byliśmy w stanie przyjąć. Ale zobaczmy, że ta droga wzrostu, ona się powoli dokonuje i powiedzmy już po roku, dwóch, trzech we wspólnocie, to nie jest tak, że my jesteśmy już super, w ogóle pozjadaliśmy wszystkie rozumy, ale Pan Bóg nam zaczął więcej pokazywać. Więcej prawd dotyczących, nie wiem, wspólnoty, relacji z innymi, ale też więcej rzeczy dotyczących nas samych.
Bo niektóre rzeczy, gdybyśmy zobaczyli na początku drogi, mogłyby nas przerazić. A dzisiaj my tę prawdę jesteśmy w stanie przyjąć i się z nią zmierzyć. Przyjąć i oddać Panu Bogu. Przyjąć i otrzymać właśnie łaskę Jego uzdrowienia. I myślę, że niech właśnie to nas najmocniej pokrzepia. Pan Bóg jest z nami. Daje nam swoją matkę jako orędowniczkę, opiekunkę, jako fantastyczny wzór do naśladowania także dla kobiet. Ja wielokrotnie, i to zauważyłem, że tak czasami ludzie miękną w konfesjonale, jak słyszą takie słowa, ale dla mnie to jest bardzo szczere i to są takie życzenia, które wypowiadam szczególnie do kobiet, które się spowiadają. Mówię, życzę Ci, żebyś była taką wspaniałą kobietą, żoną i matką, jaką była Maryja dla świętej rodziny z Nazaretu. I tego wszystkim obecnym kobietom życzę dzisiaj także. Amen. Nie wiem, czy spełniłem wszystkie wymagania, ale...
Tak.